Dzień dobry, dzień dobry. Wziąłem się za porządkowanie szafy i w końcu, już powinienem dawno to zrobić, ale mam takie dwie rzeczy, które no, są od projektantów, są markami premium, a chodziłem w nich może e, no, kilka razy, więc wziąłem się w końcu, mówiłem, dobra, trzeba to w końcu sprzedać. Niech, niech to, niech to idzie dalej, niech ktoś te rzeczy nosi, także e, wystawiam na sprzedaż. I pierwsza rzecz jest to bluza Vetements. Ja postaram się za chwilę powrzucać linki do, do nowych rzeczy, więc porównacie sobie cenę, jak to wygląda, rozmiary, bla, bla, bla. A więc to jest bluza Vetements, nie wiem, mi się, mi się na początku podobało, teraz mi się chyba też podoba, ale ja już po prostu tak nie chodzę. Z takim motywem, tu mamy Vetements, nie wiem, tu mamy taki, zobaczcie, princik na na kapturze, fajny, limitowana edycja, o, nawet nie wiedziałem. No i co? Stan bardzo, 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 bardzo dobry, idealny wręcz, nosiłem kilka razy, więc to jest pierwsza rzecz. A no i może jeszcze taki tył bluzy pokażę, więc cała tutaj czarna, nic się nie dzieje, ale na dole peace out. A drugą rzeczą, może nie ostatnią, może jeszcze coś znajdę, jest taka nerka Louis Vuitton. Mam ją pewnie, nie wiem, z sześć lat. Chodziłem kilkukrotnie, bo nie mogę się przyzwyczaić do chodzenia z nerką. Nie jest mi wygodnie, więc e, jeśli ktoś jest tutaj, kto, kto lubi takie nereczki, w ogóle lubi chodzić w nerkach, to mam do sprzedania e, taką Louis Vuitton. Jest to monogram, zobaczcie, taki tłoczony tutaj, bardzo fajny. Jeśli chodzi o styl, to jest totalnie mój styl, bo to jest e, po prostu czarno-czarne i, i takie, takie lubię najbardziej. Tutaj mamy Louis Vuitton. Z tyłu mamy taką kieszoneczkę, no i też wiadomo print, także to jest druga rzecz na sprzedaż. O tak może pod słońce jeszcze, pod światło znaczy.
Przypominam Wam, że wciąż jest aktywny mój kod ANDZIAKS i z nim macie minus piętnaście procent rabatu na Twinkl. Wrzucam Wam tutaj link. Ja właśnie rozstawiam świece po domu, bo przyjeżdżają dzisiaj do nas goście i będzie teraz królował zapach Blossom, zapach wiosny, zapach bzu. Kocham go, jest taki bardzo świeży, kwiatowy, no boski. E, także mm, mogę Wam zasugerować, co zamawiać. Chociaż mamy tyle pięknych zapachów, ale dzisiaj właśnie w domu rozstawiam Blossom.
W przedpokoju odpaliłam Amber Noir, bo w ogóle nam wszystko idzie do góry, więc jak tylko wchodzę po schodach e, na górę, czy tam właśnie chodzę sobie u góry mm, po pokojach, to pięknie pachnie i tutaj, i na górze. I jest to naprawdę bardzo intensywny zapach, bardzo ciepły, otulający, także mm, pasuje nawet, nie? A tu jeszcze dyfuzor z zimy, mulled wine. W łazience oczywiście kosmetyki stoją z Twinkle, mydło do rąk i krem do rąk oraz mała świeca mm, malinowa. Czemu to nie fokusuje? Raspberry Whipped Cream, e, malinowa bita śmietana. To jest tak piękny, słodziutki zapach i mam wrażenie, że dużo osób się boi, że będzie taki przesłodzony, a jest taki w sam raz e, i wiele osób jak czasami przyjeżdża do sklepu, to są zaskoczone, że to tak pięknie, nie za słodko, nie przesadzenie, przesadzenie, przesadzenie. Coś będziemy przesadzać? Czy... <laughs> No bez przesady nie pachnie za słodko. <laughs> A jeżeli chodzi o dyfuzor, to postawiłam sobie tu już jakąś chwilę temu Amber Noir. Także tak prezentuje się to. Na zewnątrz na ogrodzie rozstawiłam sobie niezawodny zapach lemon cola, który po prostu jest tak świeży, tak cytrusowy, że zawsze jak tutaj odpalamy, no jesteśmy na zewnątrz, to wszyscy bardzo, bardzo mocno ten zapach czują, także jedna świeczka tutaj, druga świeca tam i jeszcze tutaj, proszę bardzo, kolejna, także zaraz odpalam i uważam, że to jest najpiękniejszy zapach właśnie na ogród. I też y, dobry jest, bo wydaje mi się, że komary tak em, nie atakują właśnie przez ten cytrusowy zapach.